Operatorzy miejskiego monitoringu w swej pracy wiele już widzieli. Jednak to, co w ubiegłym tygodniu na skrzyżowaniu ulicy Jagiellońskiej z Warszawską zarejestrowała jedna z kamer, w Legionowie nie zdarza się zbyt często.
Mężczyzna bez konkretnej przyczyny podszedł do budki telefonicznej, no, postanowił, jak się okazało, uszkodzić telefon, wyrwać słuchawkę, zapierając się nogami o budkę telefon-, telefoniczną.
Mimo usilnych starań słuchawka nie chciała jednak ustąpić. Zakapturzony wandal również postanowił nie dać za wygraną.
Porzucił słuchawkę w budce telefonicznej, no i myśli dalej, co tutaj zmajstrować, tak? Ewidentnie założył sobie kapturek, idzie środkiem ulicy, czyli stwarzając bezpośrednie zagrożenie.
Prawdziwe zagrożenie miał on jednak dopiero stworzyć. Mężczyzna zatrzymał się tuż za przejściem dla pieszych i położył się na środku jezdni. Jego szczęście, że był dobrze widoczny. Dzięki temu ciężarówka, która jechała wprost na niego, zdążyła się w porę zatrzymać.
Kierowca wysiada, pyta się jego coś, no nie szarpią się, nie, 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 nie awanturują się do siebie, coś rozmawiają, on wymachuje swoimi rękoma, no i generalnie tak to się odbywa, że odpuszcza kierowca jakby, czeka, wykonuje chyba telefon, no i my podjeżdżamy.
I tak jak do tej pory mężczyzna był spokojny, tak na widok strażników zaczął się wyjątkowo agresywnie zachowywać.
Musieliśmy wobec niego użyć środków przymusu bezpośredniego w postaci kajdanek, chwytów obezwładniających. Mężczyzna został zatrzymany, jest to mieszkaniec Legionowa. Na miejsce została wezwana karetka pogotowia, która w uzgodnieniu z dyżurnym Komendy Policji w Legionowie no, podjęto taką decyzję, że mężczyzna zostanie przewieziony do szpitala.
W drodze do niego również nie przestawał być agresywny.
Kajdanki musiały być jakby pozostawione i założone na rękach. W pogotowiu dodatkowo jeszcze nie może sobie zespół karetki pogotowia poradzić z pacjentem. Jest uży-, użyty taki pas specjalistyczny do unieruchomienia pacjenta. No i niestety w asyście strażników miejskich w karetce pogotowia wewnątrz jest konwojowany i przewieziony do szpitala.
Wstępne badania wykazały, że trzydziestopięcioletni Michał T. był pod wpływem narkotyków. Za spowodowanie zagrożenia w ruchu drogowym grozi mu kara grzywny w wysokości nawet pięciu tysięcy złotych.